Cześć, siemaneczko, z tej strony Darki, witam was już w kolejnym odcinku z Minecrafta Y, a ze mną jest oczywiście PeySey.
Lecimy na pałę, cześć!
No, jego link do kanału będziecie oczywiście mieli jak zwykle w opisie.
Debilu, wyprzedziłeś mnie!
Jak cię wyprzedziłem? O fuck, co ja robię?
Czemu? Na górę można iść.
No, no, no jest, mam, stary, mam itemy, mam itemy, mam itemy. Mam nice'owe itemy, człowieku, chodź, uciekaj, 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 No, uciekaj stamtąd.
Ja nie ogarniam, co ja robię, dobra, nieważne.
Chodź, gdzie jesteś? Where are you?
Nie wiem, gdzie jest. Jestem za tobą, dobra, chodź, chodź.
Chodź, biegnij, biegnij, tylko uważaj na pajęczyny. Wiem, no.
No wiem, podlawa jest pod nim, nie?
Nie, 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 nic nie ma, po prostu tutaj się zahaczasz i ten.
A, często jest pod lawą, lawa pod nimi.
Ej, czanki mi się tu nie wczytały, <laughs> czekaj.
Nie, po prostu tu jest spad.
Dobra.
<laughs>
Ale nie, nie wczytywałem się przez chwilę. I ja bym tam poszedł na pałę, człowieku.
Wow.
Boże, co za... Ta mapka jest... Ej, dawaj gościa, dawaj ziomka, dawaj ziomka. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Gonimy go, gonimy. Klep go, klep go, klep go. Ej, no nie mnie! Dobra, ej, ty czekaj, ja się pogubiłem, człowieku. Ej, 1 HP ma. Ej, on się teleportnął, człowieku. Strzelaj na niego. Już go gonię. No, cofnęło mnie. Czemu są cofki na tej mapie? Wygrałbym to. Dawaj go, gonię go. Ej, strzelaj do niego, strzelaj do niego. Padł. Dobra, nice.
Dobra, daj mi ten miecz czy coś. Czy tam miałeś?
Łap. Łap.
Jakieś żarełko.
Ej, ścina cię strasznie.
Czekaj. A, to jest taki myk. Ty masz 76 pingu, a ja mam 24, no nie wiem przez co.
Czekaj. What the fuck.
A może tak.
Czekaj, wiesz co? Ej, osłaniaj mnie chwilę.
Dobra. Dobra, można
Ale dalej cię ścina. What the fuck. O, jest, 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 jest okej.
Czekaj, muszę z tobą sojusz.
Okay. No, jest, sojusz wzięliśmy.
Ale bym ci teraz doklepał, ale dobra.
No, doklepałbyś mi, no. Dawaj gościa, dawaj gościa. Ma 9 HP. Ja włożył Regana. Strzelaj do niego, strzelaj do niego z łuku, człowieku. Padł.
Wow.
Dobrze. Ej, zabiłeś go? No co za człowiek, dobił mi go. Łap tu, chodź tu, chodź tu. Chodź przeze mnie. Mam diaksa. Łap. Ej, chodź tu. Ninja. A ty masz buty, dobra. Spodni nie mam dla ciebie, ale czekaj, jakie masz buty? Żelazne, nie?
Co chcesz? Ja mam no żelazne.
Dobra, nice, jestem cały set.
Dobra, 11 użyć.
Masz mieczor? Ja też mam żelazny. O lol.
Ale ja mam na nim 11.
Ja mam full.
No to nieźle.
Dobra, to łap jeszcze takie coś. W takim razie.
Tak.
Okej, fire protection.
O, nieźle, nieźle, nice.
Czekaj, bo nie mam z tobą sojuszu.
Ja będę używał siekierki.
Albo nie, ja dostawię z tobą bez sojuszu.
I ogólnie można już by było lecieć, dobra.
A dobra, masz. Dobra, lecimy na gościa.
Jezus, co to było? Zjebałeś się, czy co? <laughs> Kurwa. Kurwa, nie odzywa się.
Connection lost.
User in your channel timed out.
Nikon jesteś? Wyjebało nas chyba z TS-a zrobili.
Connected. Channel
Powiedz mi, jak mi się stało.
Ej, wyjebało nas TS-a.
Co ty?
No, gdzie jesteś? Kurwa, gdzie ty jesteś? Ej, człowieku, wiesz co było? To było coś takiego, jakbyś się zjebał i mnie wyjebało. <laughs> No człowieku, tu nie ma nic, nie idź tam. Nie idź tam, ja już tam kiedy...
Tu jest właśnie dużo.
Człowieku, ja tam byłem, tam tylko dwie skrzynki raz znalazłem.
Dobra.
A, słuchaj. Chyba że tu jest gość gdzieś, czekaj. 61 metrów gość. Biegnie na nas, sukinsyn. Ej, wiesz co, ej, schowaj się. Schowaj się, bo on na ciebie... Stań... Nie, czekaj, ja się schowam za drzewem. Stań przed drzewem, stań przed drzewem. Bo on będzie myślał, że jesteś sam. Jak będziesz go widział, to ja wylecę.
Ale on jest tam, on jest tam, jest tam.
<laughs> Ty, a gdzie on jest? Lecę, lecę. Klep go, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Ej!
Ty, suka ucieka, suka ucieka. A mnie cofa. Wrzuć go do wody, wrzuć go do wody, człowieku.
Czekaj, mam go, mam go, mam go, mam go, mam go, dobra.
Dobra.
Masz deksa?
No, ja mam jednego.
Masz patyka?
A mam łuk, mam patyka.
Daj mi, proszę.
Ej, za nami, za nami, za nami, za nami, za nami. Za nami jest gościu. W tej wieży.
Dobra.
Człowieku, ale gość tu jest. Blitzstar, chodź nas, chodź, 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 chodź. No, jebać go, jebać go. <laughs> Idziemy na ten, po Blitzstara lecimy.
Na spawn? Dobra, to chodź, akurat crafting, mam cofkę.
Może złapiemy człowieka. Właśnie, nie wiem dlaczego, ale cofa mnie tylko na tej mapie i na takiej śnieżnej. Albo jak jestem Endermanem.
A mnie cofa to szybko, właśnie takiego jak za szybko biegniesz.
A gdzie ty tam jesteś? Jak tam wlazłeś?
Spawn.
Ej, czekaj na mnie. Stój w miejscu. Bo ja poszłem gdzieś tam, gdzie nie. Kurwa.
Poszedłem.
Dobra, naprawiaj mnie, ej. Czy ta suka za nami nie idzie?
Minecraft
Nie idzie za nami. O, dobra, to jest git. Czy ktoś jest na spawnie? Nie, nie ma.
O!
Nie znajdziesz tak Blistara.
Dzięki. Wiem, nie mam farta nigdy.
Ja mam zawsze cię.
Nigdy nie znajdę.
Włączyłeś? Ciasto, nice. Jest.
Wiedziałem.
<laughs> Jak bardzo się. Ale i tak nic nie można wziąć.
Co?
No.
Okej.
Dobra. Co mogę wziąć? Masz deksa? Masz deksa?
Nie mam deksa właśnie.
Tylko wezmę Expmana i mogę ci zenchantować wtedy.
To znaczy
10 poziomów dostałem, nice.
Oddać mi to potem?
Oddam ci, ja mam lepsze. Czekaj, Sharpness 1, knockback 1, wow, nice, dobra. I tobie też na trzeci. Czyli kamienie sobie ci zniszczę. A Breaking 1, Sharpness 1, to brzmi też ładnie.
Nie najgorzej.
No to wziąłem ci to, czekaj. <laughs> Dobra, czekaj. Gorszy jest. O, dałeś, dałeś. Czekaj, jeszcze sobie zenchantuję.
No to daj trochę na
Łuk sobie jeszcze zenchantuję.
O, ale mam zbroję
Tu sobie zenchantuję.
Nie. Sorry, mocy.
No wiem. Moc 1. Ja ładuję na 3. Power 1 też, dobra. Ja mam pół pieśni. Dobra. Wiesz co, wyrzucę, bo już może niepotrzebne rzeczy tutaj. Zobacz. Niepotrzebne rzeczy.
Szybko
Dobra, daj sobie zenchantowałem. Jeszcze strzał nie mam? Dobra, jest teraz koksy, koksy jesteśmy teraz. Ej, czekaj. Zawsze miej sobie jakiś gorszy mieczyk przy sobie.
Power.
Ja teraz ze złotym będę chodził.
Ja tylko
No toż.
To było przypadkiem.
To było przypadkiem. Kurde, jakżebym się wystraszył, człowieku. Myślałem, że ktoś do mnie strzela. Czekaj, gdzie jest gościu?
Ej, sorry, nie, sorry, ale to było przypadkiem.
Dobra, ej, ten gość leci na nas, leci na nas. Więc tak.
Ile kratków? To coś.
160. Ej, i więc tak.
Dostaliśmy.
Trzymaj sobie przy sobie złoty mieczyk, dajmy na to. A jak będzie blisko, dawaj, zmień sobie szybko na żelazny. I go zjedziemy. Zjedziemy go już szmatę.
Dobra, mam drewniany.
Dobrze, nice. Tylko znowu mnie cofa, mogłem wziąć tego, Sonika.
No mnie też.
<laughs> Ej, stary, ja teraz muszę wykupić sobie klasę Blitzstarze, bo ja mam takiego farta do Blitzstara, że ten, że zawsze, zawsze go praktycznie mam.
Dobra. Że go
A i tak zawsze przegrywam.
A weźmy, idźmy, nie biegnijmy, tylko idźmy na kolesia.
No idziemy, no.
Będziemy mądrzy.
Znaczy wiesz, no, on biegnie na nas? Znaczy ja sprintuj, sprintuj po prostu na niego.
No szyb... Nie, co ty, nie będę marnował sił.
Leci na nas, tak, leci na nas.
Czekajmy na niego z łukiem.
Dobra, nie, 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 nie. Wiesz co, ja się na niego wystawię.
Skrzynka.
Ej, chodź tu, chodź tu.
Skrzynka.
Schowaj się za tym drzewem. A ja tu będę na niego czekał. Kuźwa, taktyki.
120.
No.
Chodź we dwóch.
Dobra, idziemy. A, ej, ale nas jest dość dużo.
Jeszcze nas jest trochę.
Dobra, lecimy na niego, nie ma czasu.
Ale potem bijemy się na co? Na łapki fapki, nie?
Nie, no mamy te żelazne miecze takie same.
Tylko tak, żeby zbroja była porówno.
No to zbroję ściągniemy najwyżej, co? Albo dostawimy sobie tak, żebyśmy mieli skórze.
Albo wiem co.
Nie, bo ja skórzaną wyrzuciłem. Ale czekaj, gdzieś tu, żeby przeskoczyć. Ten gość jest po drugiej stronie, tylko w tym jest. Tutaj nie przeskoczymy?
Co ja myślę? Że zrobimy takie coś, że...
Ej, przeskoczymy tutaj? Nie, nie ma szans.
Czekaj, już się znawca parkouru. Nie.
No właśnie, znawca parkouru jesteś.
Nie.
Ale tu są liany. Dawaj.
Nie ma szans.
Dawaj, dawaj. Ej, to jest chyba ten gość, co był w zamku. Jest 26 metrów. Widzę go, widzę go, widzę go. Dawaj go.
To ja ci nie pomogę, przepraszam, teraz ci nie pomogę.
Co? Ucieka, uciekł, enderperłą się. Za tobą, za tobą, za tobą, za tobą!
Mam go, mam. Co za Diaksa ma, diaksa ma, diaksa, chodź tu, masz diaksa, masz diaksa, masz diaksa.
No, nice. Daj, to daj mi deksa, daj mi deksa.
Czekaj, zbieram go.
Idziemy na spawna, idziemy na spawna, idziemy na spawna.
O, dobra, idziemy.
Dobra, mam.
Jaki, ej, ej, widzisz mi.
Ej, bo chłopie, do niego z łuku strzelałem, nie? I on se rzucił perłę. I...
A ja też mamy jednak farta, bo ja przypadkiem wpadłem do tej wody, bo chciałem double jumpa zrobić i za daleko <laughs> trochę się odbiłem.
<laughs> Spoko. Dobra, lecimy na spawn. Ile nas jest? Jeszcze trzech gości.
Ale spawn jest w drugą stronę.
Nie, w tą stronę jest tą.
Aha, nie, dobra, w tą. Dobra, dobra. Ja już się pogubiłem w tej rzece.
Czekaj chwilę. Mam ender perłę jedną. Kurde, by nie wyrzucił, to byśmy mieli po jednej.
No, ale byśmy go nie zabili, nie?
Czyli tu jest skrzynka. To żarcie tylko wezmę, żarcie tylko wezmę.
To jest lepsze.
To jeszcze mam takie coś.
Co tu, co tu, co tu, co tu? Chlebek.
Dobra. Lecimy na spawna, ja sobie robię diaksowy mieczyk. A i tak go tylko będę używał po to, żeby ten, zabić innych, nie, nie ciebie.
No to dobra. No, tak.
No, no. <laughs> Nie no. Wiesz, że to jest klątwa diaksowego miecza. Wiesz, że jak masz diaksowy miecz Sharpness 1, to zawsze praktycznie przegrywasz?
Czemu?
No bo tak jest, masz pecha.
To daj mi wystarczy
Nie, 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 dobra, spokojnie.
Ja wszystkich wykoszę.
No, dobra, dobra. No, chcesz mój mieczyk? Knockback 1. Albo nie, nie, ja sobie go dostawiam.
Nie, ja mam sharpness i ten.
Na trzeci jadę. Na trzeci jadę.
Ma sharpness nie zniszcz unbreaking.
A. O Boże, co za gówno!
Co?
Mój złoty, mój żelazny jest lepszy, człowieku.
Co dostałeś?
Smite 1, Unbreaking 1, gówno.
Reali.
No, ja go wyrzucę go. Człowieku, schowam go do skrzynki. Ej, schowam go do skrzynki! Patrz, patrz.
Nie, daj, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi.
Ale przecież my mamy lepsze miecze.
Ale patrz.
Gówno.
Daj mi ten miecz, ja ci coś pokażę z nim.
Po co ci?
Daj, ja coś z nim pokażę.
No masz. Wiesz, że ja bym ci teraz sklepał.
Hmm?
No bo o 25 damage'a więcej.
Tak.
Czekaj, czekaj. Dobra, idziemy nie w tą stronę w ogóle. Gość jest 95 kratek od nas, chodź.
No to już jest koło nas.
No on już nie żyje, on już nie żyje.
Mam 15 sekund. Ale nie, mamy 15 sekund do deathmatcha, więc sobie się uzbrójmy.
A, to lightowo. Wiesz co, to nie, to nawet nie biegnę za nim, nie biegnę. Więc tak, mamy przewagę. I tak, pokazujemy gościom sojusz. Sojusz pokazujemy. Nie jesteśmy razem, nie jesteśmy razem, ale nie klepiemy się, tak?
No.
Czekaj, musimy wybrać, który ma najlepszy miecz. Ten ma najlepszy miecz. Ten. Czekaj, ten. Ej, oni mają sojusz, człowieku.
O nie.
Czekaj, celuj w tego gościa na ny, tego na ny. Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Dobra, już, gość już jest trupem.
Dobra, dobra.
Ten pada też padł.
Mam go, mam go, mam go, mam go, mam go, dobra, mam go.
No to nice, dobra, stop, stop, stop. <laughs> To wykierowana gra, nie?
Troszkę.
<laughs> Troszeczkę. Dobrze, nice. Dwóch zabiłem.
Zabitych graczy 4, lol, nieźle.
Ja dwóch.
Dobra, czekaj, zrobimy takie coś.
Dobra. I czekaj, i co masz? Co masz na sobie?
Zrywam z tobą sojusz. Ja mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć i pół mam.
Czekaj. Masz złoto wszystko? Bo ja mam złote wszystko.
Ja mam 5,5 tego rzecz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5,5. Tylko muszę budki zmienić. O. Te są lepsze.
Dobra, i bijemy, masz tu drewniany, bijemy się na drewniane.
Czekaj. No drewniane. Ja mam złoty, ty złoty jest to samo.
No.
<laughs>
Nie, złoty jest lepszy, dostał to.
No nie, złoty nie jest lepszy.
Masz złoty jest lepszy.
Nie jest lepszy, dobra. No dawaj, dawaj, dawaj.
Załóż się, jest lepszy od rzeczy.
No.
Dobra, ale masz nie zmienić, bo jakby co ja mam takie.
No. No, no spadaj z tym, ale ja mam lepsze.
Dobra.
Dawaj, dawaj. Trzy, trzy. Aha, dobra, czekaj, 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 bo ja sobie...
Czekaj, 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 czekaj.
Okej.
Nie, nie, wiem, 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 rozumiem.
Okej. <laughs> Okay. Nie ma złotych jabłuszek, nie ma złotych jabłuszek, bo ja nie mam.
To masz jedno, masz tu jedno, ja mam dwa.
No daj. Dobra, okej. No pewnie, no oho. To nie <laughs> mogę podnieść, człowieku. Dobra, nice. Dobra, na 3-4 biegniemy.
What?
No co ty robisz? Ej, bo to znika, człowieku, znaczy start, start.
No brawo.
Nie no, i kto wygrał? Kto wygrał? No kto wygrał?
Ta gra była wykierowana, wiesz.
Kto wygrał? Tak, wykierowana, no.
Ja nie jestem... Ja <laughs> lepiej parkurze niż się biję, nie?
No, a ja nie umiem, dobra.
To chodź teraz na TNT Run.
Dobra, ale zaraz.
Dobra, ostatnią arenkę.
Także dziękuję wam za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie. Na razie, cześć.
Trzymajcie się, cześć.